Witajcie moi drodzy, witajcie kochani. Dzisiejsza tematyka dla osób, które są na rozdrożu, dla osób, które nie wiedzą, co zrobić w danej sytuacji, nie wiem jakiej. Może tu chodzić o miłość, o pracę, o sytuacje jakiekolwiek, z którymi się tutaj zmagacie, nie wiem. Dlatego wybierzcie sobie grupę i sprawdzimy, jaka jest odpowiedź na sytuację, w której się znaleźliście. Grupa numer jeden, grupa numer dwa i grupa numer trzy. Grupa jeden, grupa dwa, grupa trzy. Co powinienem, powinnam zrobić w tej sytuacji? Jaka jest dla Was rada? Zamknę tylko drzwi. Jest tutaj coś za głośno. Ja zaczynam od grupy numer jeden. Jaka jest dla Was rada na sytuację, w której się znaleźliście? Kochani, jaka jest dla Was rada? Być może na tą chwilę jesteście właśnie, zdobywacie jakieś informacje, zdobywacie jakieś doświadczenie, na chwilę wycofaliście się tutaj jakby z sytuacji, o której pytacie i mm, jakby zbieracie te doświadczenie po to, ale też żeby wyciągnąć wnioski. To doświadczenie ma Wam tutaj pokazać jakieś, to wycofanie, bym powiedziała też i w tym doświadczeniu ma spowodować w Was jakąś głęboką mądrość. Zaraz sobie sprawdzimy, o co tutaj chodzi. Sprawdźmy sobie, o co tutaj chodzi. Dla osób, które wybrały grupę numer jeden. Grupa numer jeden. Jaka jest dla Was rada dla osób, które wybrały grupę numer jeden? Arcykapłan. Może też tak być, zasięgnij rady osoby bardziej tutaj wykwalifikowanej, osoby, która może Tobie pomóc. Um, lub też może chodzić właśnie o to wycofanie, o zbieranie tutaj informacji, o, o to, by być mądrzejszym, tak? W tej, w tej sytuacji, o, która, o którą pytacie. No sprawdźmy. As kielichów. Temperance. Dwójka buław. Hmm. Moi drodzy, Oh, jak mam wam to powiedzieć? <laughs> Kochani, być może kierujecie się w swoim życiu bardzo mocno sercem. Tym, co mówi wam serce, tym, co podpowiada wam serce, ale to serce trochę przyblokowaliście i chcecie wybrać po prostu mądrze. E, no i <laughs> jaka tutaj jest rada? Kochani, spełniajcie swoje marzenie. Rada jest: wybierz swoje marzenie, wybierz to, co od dawna manifestujesz, to, o czym pragniesz. Prosto z serca wybierz to, czego chcesz, to, co czujesz, dosłownie. Wybierz to, co czujesz, to, o czym tak naprawdę marzysz. I teraz tak, może tutaj chodzić naprawdę o wiele tutaj sytuacji życiowych. Po zrobieniu prawa jazdy, kursu, szkolenia, studiów, miłości, wyboru, tak, i tym podobne podróże. Ewidentnie pokazała się energia, kochani, jeśli chodzi tutaj o mężczyznę. Wybierz tutaj mężczyznę dojrzałego, mężczyznę z przeszłości, który darzy cię przede wszystkim tutaj stałością, stabilizacją, ukojeniem. Jeżeli to nie chodzi o miłość, kochani, to chodzi tutaj też o to, aby kierować się ewidentnie tym, co tak naprawdę od zawsze chcecie mieć, co pragniecie w swoim życiu osiągnąć. To tak naprawdę jest Wam dano odgórnie. To ta, ta energia gwiazdy mówi o uleczeniu też, um, uleczeniu związku, relacji, ale również może mówić o tym, aby spełnić swoje marzenia. Wybierz to, co podpowiada Ci serce. Takie jest, kochani moi, tutaj przesłanie. Tak naprawdę informację, odpowiedź dostaniesz, jak będziesz kierować się sercem, niczym innym. Nie rozumiem. Nie rozumiem. Tylko i wyłącznie sercem. Co podpowiada Ci tutaj serce? Ta sytuacja, w której się znalazłeś, jest również sytuacją, która jest jakby odgórnie Wam nadana. Jest sytuacją, która tak jak naprawdę jakbyście nie chcieli tego wcześniej, ale Wszechświat zrobił Wam takie tutaj Fata Morgana, że znaleźliście się w tej sytuacji być może w innym kontekście, odwrotnie. Coś tak się podziało, że wróciliście tutaj do tego, aby właśnie spełnić swoje marzenie. Ja Wam powiem tak, Wszechświat Was wręcz wypycha do tego, abyście kierowali się tutaj uczuciami, sercem, miłością. Ja bym powiedziała, masz tutaj pełną moc manifestowania swoich różnych możliwości i sytuacji. Tak naprawdę zaufaj sobie. Tak naprawdę zaufaj sobie, dosłownie.
Nie potrzebujesz, kochana, kochany, podpowiedzi z góry. Ty już to wiesz. Ty masz już to zapisane w sercu. Kieruj się sercem. Taka jest odpowiedź. Dobra. Jeszcze tutaj może coś jeszcze nam tu wyjdzie. Jaka jest dla Was rada? Dla osób, które wybrały grupę numer jeden. Jaka jest dla Was rada? Ja bym powiedziała, podejmij działanie, podejmij działanie, podejmij, działaj. Działaj, wyjdź tutaj z wycofania. Wow. Kobiety, które więcej czują, widzą. Może macie tutaj jeszcze jakieś um, ukryte w Was, bym powiedziała, <laughs> moce y, intuicji. Wasza aura tutaj mówi o tym, że tak naprawdę wszystko, co Was otacza, jest magiczne. Przez to, że Wy jesteście magiczne, przez to, że Wy y, wysyłacie taką aurę do wszechświata. Możecie tak naprawdę manifestować wszystko to, <laughs> o czym pragniecie. Piękną macie energię. Piękna energia. Ja bym powiedziała jeszcze medytuj. Medytuj, pij więcej wody i odejdź. Od czego masz odejść? Uuu, grubo. Odejdź od tego, co ci nie służy. Odejdź od tego, co ci nie służy. Odejdź od tego, co blokuje twoją energię. Odejdź od osób, które wpływają na twoją energię. Moi kochani, może być to mężczyzna, może być to szef. Jeżeli zastanawiacie się, czy odejść z pracy, bo jest ym, tutaj jakiś szef, który, nie wiem, blokuje was, czujecie się smutne, nie wiem, zdołowane. Ta praca po prostu powoduje w was, że nie możecie spać, nie możecie jeść i tak dalej, i tak dalej. Lub ten mężczyzna z pracy, lub szef po prostu. Ja bym powiedziała, odejdź. Albo odejdź od tej energii, która ci nie służy. Albo bym powiedziała tak. Skup się, kochana, kochany, na swoich odczuciach. Emocje cię poprowadzą. Ja bym powiedziała, odejdź od wszystkiego, co cię blokuje. Bo ty jesteś kreatorką. Ty możesz spełniać swoje marzenia, swoje instynkty, swoje pragnienia.
Kieruj się sercem, kieruj się swoimi uczuciami, ale też zadbaj o własne uczucia, tak? Taka jest, moi drodzy, tutaj energia dla moich jedyneczek. Dajcie znać, czy to z Wami rezonowało. Ja przechodzę do grupy numer trzy. Jaka jest dla Was rada? Świat. Mhm. Wiecie co? Tu jest przesłanie jedno. Otwórz się na świat. Lub już otworzyłaś się na świat. No dobra. Jaka jest dla Was rada? Dla osób, które wybrały grupę numer dwa. Jaka jest dla Was rada? Rada na sytuację, w której jesteście. Może wyrusz tutaj w podróż. Otwórz się na świat, otwórz się na kontakty. Wyślij manifestacje, dobre myśli do wszechświata. Tak, ewidentnie. Ewidentnie. Wyobraź sobie to, co pragniesz i to zmanifestujesz również. Jaka jest dla Was rada? Uuu. Ktoś tutaj mocno główkuje nad relacją, nad sytuacją, nad mężczyzną młodszym. Mhm. Ktoś tutaj oczarował Was mocno. Może okłamał. Hmm. Jaka tu jest rada? Nie zadręczaj się. Nie zadręczaj się, kochani. Jeżeli tutaj planujesz um, kontakt z osobą lub jesteś w sytuacji, jesteś w, w rodzinie, jest ktoś, z kim się kłócisz, nie wiem. Może tutaj chodzi właśnie o mężczyznę, o dziecko. Ja bym powiedziała, nie zadręczaj się. Nie zadręczaj się tak myślami, nie myśl tyle. Kontroluj swoje myśli. Kochani moi, pamiętajcie, nie, nie możecie kontrolować innych osób, tak? Ale możecie kontrolować siebie, możecie kontrolować własne myśli. Ja pracując z moimi klientkami, yy, które do mnie przychodzą do gabinetu, często mówię im, kontroluj własne myśli. Po prostu kontroluj. Nad tym masz władzę. Jeżeli będziesz skupiać się cały czas na, na tym, co nie idzie, na tym, co jest źle, co jest niedobrze, a może stanie się tak i tak, no to wtedy jesteśmy w takich energiach, które nas przytłaczają. Ja bym powiedziała, nie martw się. Idziesz w dobrym kierunku, idziesz ku połączeniu. Jeśli czekasz na wiadomość, dostaniesz tą wiadomość, ale nie zadręczaj się. Nie zadręczaj się.
Co jeszcze? Jaka jest dla Was rada? Uuu, dużo. Jaka jest rada dla dwójeczek? Rada dla Was na sytuację, w której się znaleźliście. Bardzo proszę wyższe o prowadzenie z wyłączeniem mojej energii. Jaka jest dla Was rada? Znowu, tak jak w jedynce, może musicie posłuchać też jedynki. Eee, ja bym powiedziała, odłącz się od internetu. Naprawdę. Odłącz się od internetu, wyjdź z internetu, przestań szukać informacji, przestań um, siedzieć w energiach, które Tobie szkodzą. Także mówię, może chodzić o sytuację z zewnątrz, internet, tak? Energie kłótliwe, może ktoś jest w Waszym otoczeniu, kto jest bardzo kłótliwą osobą, to ja bym powiedziała, zawieź tą energię, tak? Nie wchodź w tą energię, wycofaj się, ulecz też swoje serce. Nie myśl tyle. Jeżeli tutaj myślicie bardzo dużo o przeszłości, o relacji jakiejś, tak, z przeszłości, o osobie, o której nie możecie zapomnieć, tak naprawdę blokujecie energię to, tej osoby i, te, i tego połączenia. Tak mi się tutaj pokazało. Ja bym powiedziała, zawieź tą energię, wycofaj się trochę, odpręż. Tak? Pamiętajcie, że tutaj jest um, energia ogólna, więc bierzcie tylko i wyłącznie to, co rezonuje. Kochani moi, skup się na uleczeniu siebie. Dosłownie. Ja bym powiedziała, rada jest taka. Dostaniesz informację, wycisz emocje, wyjdź z głowy, kontroluj emocje i, i tutaj też jest taka energia, gdzie powiedziałabym zawieź, <laughs> zawieź internet, dosłownie. Kochani, może czas zresetować się. Niektóre osoby tutaj odczuwam, muszą um, się zresetować, zresetować głowę, dosłownie. Wszystko jest na dobrej drodze. Wszystko idzie dobrze. Spokojnie. Oddychaj. Będzie dobrze. Nie martw się. Jeśli chodzi o finanse, jeżeli masz problem tutaj też z finansami, pokazało się, nie martw się. Nie martw się. Będzie dobrze. Wszechświat tutaj nad tobą czuwa. Taka jest dla Was, kochani, energia.
Dajcie znać, czy to z Wami rezonowało. Ja przechodzę do grupy numer trzy. Jaka jest dla Was rada na sytuację, w której się znaleźliście? Kochani, pokazała się karta High Priest. Mm, tu pokazuje się duża intuicja. Jeżeli masz problem, może zasięgnij tutaj rady, tak jak mówię, wróżki może, albo zajrzyj w swoją tutaj intuicję. Otwórz się na intuicję, a dostaniesz odpowiedź. Dosłownie. Jaka jest tutaj też rada? Ja tutaj widzę też radą byłoby oczyszczenie swojej energii. Jaka jest rada dla osób, które wybrały grupę numer trzy na sytuację, w której się znalazły? Jaka jest dla Was rada? Jaka jest dla Was rada? Karta rada. Jakie są karty rady dla sytuacji, w której się tutaj znaleźliście? U, kochani moi, karma, karma się zakończyła. Energia płynie. Ja bym powiedziała, że niektórzy z Was mogli zakończyć jakąś relację. Mogliście zakończyć też projekty, w które byliście dosyć długo uwikłani, lub relacje, w której było pojawiam się i znikam. I energia do Was płynie, bardzo silna. O czym mówi tutaj Rydwan? Wow, wow. Jeżeli pytacie o pracę też, to tutaj pokazuje się, kochani moi, że idzie pomysł. Idzie dla Was pomysł, który zaowocuje tutaj pokaźną sumą pieniędzy. Jeśli nie na początku, to w, dzięki swojemu, swojej szybkości, bo pokazuje się tutaj energia szybkości, wrażliwości, pokaże się w, u Was jakiś pomysł, jakaś tutaj nowość. Pójdziecie w jakiś, jakąś nową energię, nowy ruch pokazuje się. Możecie być trochę niecierpliwi i zbyt szybko tutaj działać, ale to będzie dla Was energia idealna. Działaj szybko, działaj z rozmachem. Działaj z rozmachem. Jeżeli masz problem, może zasięgnij właśnie rady tutaj tarocistki.
Tu jeszcze pokazała mi się, kochani, taka energia, jeżeli zastanawiasz się, kogo wybrać, ojej, to wybierz osobę, która ma, która jest bardzo uczuciowa. Tak mi się tutaj pokazało. Osoba, która jest, może być bardziej uczuciową osobą niż ty. Kieruj się tutaj również e, uczuciami. Pokazuje się, moi drodzy, że w pracy, mm, w pracy pokazuje mi się, moi drodzy, taka energia, jeżeli pytacie właśnie tutaj o jakieś finanse, e, pokazuje się taka energia osoby starszej, która mogłaby Wam nadać mm, kierunek Waszym działaniom, coś takiego. Możecie tutaj mieć, <laughs> mogą być wokół Was też osoby, które będą chciały tutaj coś zyskać, ugrać. Eee, dlatego też uważnie tutaj i racjonalnie postępujcie. Skupcie się na swojej intuicji. Wejdźcie do środka tutaj, wejdźcie, poczujcie tą energię. Eee, poczujcie tą energię intuicji własnej. Otwórzcie się na nią. Tu jest też dużo, zobaczcie, tu i ta osoba, i ta osoba ma zamknięte oczy. Więc jeżeli nie wiecie czegoś, tak, nie działajcie pochopnie. Tutaj zastanów się, zamknij oczy, weź kilka głębokich wdechów i, i pomyśl, tak? Pomyśl nad tym, co chcesz uzyskać. No, a pod spodem mamy królową kielichów. Też bardzo duża intuicja idzie do Was, moi drodzy. Sprawdźmy sobie jeszcze, jaka jest dla Was rada na tą sytuację. Jeszcze jaka jest rada dla Was. Karta rada jeszcze. Karta rada. Przede wszystkim mm, pokazuje się również mm, ulecz, uleczenie jakiejś relacji z przeszłości, uleczenie jakiejś mm, energii, która bardzo mocno w przeszłości mm, była taka kierowała Wami. Ja bym powiedziała, że to jest taka energia, którą mogliście zagłuszyć poprzez jakieś relacje. Może tutaj chodzić o, może studia chcieliście jakieś podjąć, tak? Ale nie wiem, jakaś relacja Wam tu przeszkodziła lub ktoś Wam przeszkodził, lub Wy jakby odsunęliście się od tej energii. To tutaj pokazuje się uleczenie, jakieś wybaczenie sobie sytuacji, relacji, energii z przeszłości. Ulecz to. I tutaj idzie fajna nowa energia. Może tutaj chodzić o przeszłość, może tu chodzić o relacje z przeszłości, które będą uleczone, ale również energia, energia, e, bym powiedziała, jakichś nowych działań, tak? Przedsięwzięć. Może tutaj jakaś też osoba z przeszłości um, może się do Was tutaj odezwać. Także dajcie znać, kochani, jak to z Wami rezonowało. Będę bardzo, bardzo wdzięczna. Pozdrawiam Was gorąco.